Chciałem tylko na, w imieniu swoim i wszystkich członków Sojuszu, Wiosny i Partii Razem podziękować wszystkim mieszkańcom Wielkopolski, w tym również powiatu jarocińskiego, za złożone podpisy. To jest dla nas taka mała deklaracja i chciałem powiedzieć, że możecie Państwo zobaczyć jedną rzecz, jak jesteśmy jako Lewica zorganizowani. Jako ostatni komitet rozpoczęliśmy prace związane z tym, aby tworzyć listę, aby tą listę jak najszybciej po prostu przedłożyć. Wczoraj odbyła się Rada Krajowa, dzisiaj o drugiej w nocy wróciłem z pismem po, dla pełnomocnictwa, dla kolegi i dzisiaj również złożyliśmy jako pierwsi tą listę łącznie z podpisami.
Panie, panie, panie Przewodniczący, bardzo dziękuję za to zaproszenie na listę Lewicy. Jest to dla mnie oczywiście bardzo duży, duży zaszczyt, że mogę razem z, z osobami, które podzielają takie idee jak praworządność, tolerancja, równo, czy równouprawnienie, być z wami razem na, na, tej, na, na tej liście, ale także tak ważne rzeczy jak dbałość o, o środowisko. Pamiętam, jak osiem lat temu rozpoczynałem swoją kampanię wyborczą od blokady drogi numer jedenaście, żeby z, zwrócić uwagę na to, że tak nam bardzo brakuje obwodnicy. Po czterech latach bycia posłem i skutecznemu lobbingowi wewnątrz parlamentu, ale także i współpracy z samorządem, no mamy tą, mamy tą obwodnicę Jarocina, w sumie jej połowę. Jak powiedzieliśmy A, należy powiedzieć także B i teraz postarać się o drugą część tej obwodnicy. Ważne jest także to, co przez te cztery lata w parlamencie robiłem. Była tu głównie praca w Komisji do Spraw Energetyki. Energetyka jest bardzo ważna ze względu na to, że zanieczyszczenie powietrza, które, które mamy dzisiaj ze względu na przestarzały system energetyczny, powoduje takie skutki jak na przykład dzisiejsza susza i ceny warzyw, pietruszki po dwadzieścia złotych. Są to ważne elementy pracy, którą, której, którą chciałbym także kontynuować, jeżeli zostanę oczywiście wybrany w przyszłym parlamencie.